Z Towarzystwem Chrystusowym byłem związany praktycznie od dzieciństwa. Mając brata w zgromadzeniu, pamiętam święcenia kapłańskie jego w sześćdziesiątym czwartym roku i wtedy jako dziewięcioletni chłopczyk, pamiętam jeszcze siedząc na kolanach w katedrze, na kolanach mamy w katedrze poznańskiej, yy, po prostu tak mi się powiedziało, ja kiedyś też tak będę leżał, jak ci obecni diakoni. I później to się sprawdzało przez różnego rodzaju odwiedziny księży z Towarzystwa Chrystusowego, między innymi ojciec Posadzy kilka razy był w Kobylej Górze w naszym domu rodzinnym, był na mojej pierwszej komunii świętej, która była parę dni po prymicjach brata Józefa, mojego brata, więc jakiś ten związek był. Tym bardziej, gdy chodzi o księży właśnie z Brazylii, którzy odwiedzali, przyjeżdżając jeszcze wtedy na wakacje po pięciu latach, na półroczne wakacje. Wtedy właśnie z nimi ten kontakt, opowieści, to jakoś fascynowało. To wszystko było jakąś taką zachętą, aby no po prostu to pierwsze jakieś takie wezwanie, kiedyś też tak będę leżał, żeby to się zrealizowało. No więc pierwszą parafią po święceniach były Płoty i tam właśnie y, zastał nas stan wojenny. No, rzeczywiście sytuacja nie była najciekawsza, y, tym bardziej, że to był czas Adwentu, a więc przed świętami Bożego Narodzenia. Y, brak możliwości y, zdobycia benzyny na wyjazdy, na kaplice, y, więc y, punkty filialne, jak się mówi w Polsce, więc to rzeczywiście utrudniało dużo. I samo takie przygnębienie ludzi, co się nagle dzieje, władze przeciwko swoim obywatelom i tak dalej. To był trudny, trudny okres też z tego powodu, że ludzie może przychodzili nieraz do parafii nie tyle po, z potrzeby jakiejś tam może posługi, yy, którą się spodziewali od księdza duszpasterskiej, ale właśnie szukając jakichś konkretnych yy, darów materialnych, to znaczy żywności, odzieży i tak dalej. W ogóle sam wyjazd do Brazylii był ciekawy, bo chyba byliśmy ostatnią grupą, która wyjechała z Polski statkiem. To był statek handlowy, Wyjeżdżaliśmy późną jesienią i to było bardzo ciekawe, bo powiedzmy kontakt z marynarzami, codzienna msza, którą odprawiało trzech księży, na której było zawsze tam dwudziestu paru marynarzy. No i tutaj moja radość z tego, że spotkałem się z Józefem, z moim bratem, który już pracował od parunastu lat w Brazylii. Akurat wtedy pełnił funkcję prowincjała. I powiedzmy ta radość, że możemy pracować razem, że jest ktoś bliski, bardzo bliski, to pomagało też właśnie te jego porady, jego doświadczenie też na pewno były bardzo dla mnie pożyteczne. No i zaraz na początku, to było w lutym dziewięćdziesiątego piątego roku, bo przyjechaliśmy do Brazylii, to był dwudziestego szóstego listopada osiemdziesiątego czwartego. Wysiedliśmy wtedy w stanie Espírito Santo w porcie Vitorii. I w lutym właśnie przyszłego roku, osiemdziesiątego piątego, rozpoczęliśmy kurs w Brazylii. No to było takie troszeczkę ciekawe, powiedzmy, pod względem kształtowania naszej świadomości, ponieważ jako Polacy obecni na kursie było nas trzech księży, jeden brat zakonny od Franciszkanów. Myśmy mieli trochę inne spojrzenie, gdy chodzi o pracę, szczególnie o, o, o duszpasterstwo. I tam mieliśmy spotkanie z trzydziestoma paroma innymi narodowościami. Byli tak samo dyplomaci na tym kursie, byli pastorzy z Norwegii, ze Szwecji, więc ta wymiana kulturowa była bardzo ciekawa, a jednocześnie takie trochę pranie mózgu. Nie możemy zapomnieć, że to była wtedy no, taki rozkwit teologii wyzwolenia, ale podczas kursu mieliśmy właśnie okazję spotkania się z, no, z człowiekiem świętym, sługa Boży już w tej chwili, Dom Luciano Mendes de Almeida, który nawet, powiedzmy, gdy pojechał do Rzymu, przysyłał kartki właśnie dla księży polskich. Dla nas tam przysłał pozdrowienia i tak dalej, zapewnienie o modlitwie, prosząc, żebyśmy wytrwali, żebyśmy to przetrwali. Potem pamiętam w samym budynku spotkanie z nim w konferencji episkopatu brazylijskiego. On jako sekretarz wtedy nas bardzo ładnie przyjął i tam też po prostu, żebyśmy inaczej trochę patrzyli na to, co się dzieje w Brazylii, żebyśmy się tym nie przerazili, bo to było swego rodzaju, jak powiedziałem już wcześniej, takie pranie mózgu, abyśmy byli bardziej nastawieni na sprawy socjalne niż duszpasterskie. Taka jest prawda.
Młodzieńcze lata pomagały w tym, ażeby to wszystko przyjąć z otwartymi ramionami, pokonywać te trudności, powiedzmy, nawet przejazdu do kaplic. Pamiętam właśnie w Batejas, te dojazdy na São Silvestre, prawie siedemdziesiąt kilometrów od samej Matriz i nawet takie sytuacje, gdzie spotkanie z człowiekiem, który no, zbiera kawałki drogi asfaltowej, te kawałki asfaltu, bo mówi, że nigdy asfaltu nie widział, jego żona też nie, i chce te kawałki zabrać do domu, żeby żonie pokazać. To były początki, przecież dopiero drugi rok pobytu w Brazylii i no, trzeba było się starać, żeby temu wszystkiemu podołać. Ja pracowałem w samym Itaiópolis, natomiast w Alto Paraguaçu, gdzie była bardzo duża kolonia polska, kościół zbudowany na projekcie z Polski, z Brzeska, wybudowany przez księdza Kominka w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, miał jeszcze i ma do dzisiaj na wieży jest orzeł polski, symbol bardzo rzeczywiście szanowany, który nawet potem w czasach, gdzie nie wolno było żadnych narodowościowych symboli mieć, chcieli zdjąć. No tam powiedzmy ta bliskość między Itaiópolis i, i, i Alto Paraguaçu, w samym Itaiópolis stacja kolejowa, na którą przyjechał ojciec Posadzy, będąc w Brazylii, właśnie wysiadł w Lucernie, no to, to, to była jedna z kaplic, no to też takie było chodzenie po śladach naszych, powiedzmy. I tam no też ciekawa praca, bo same Itaiópolis było nazywane przez tamtejszych jako Berlin, natomiast Alto Paraguaçu jako Warszawa, ponieważ tu było więcej ludzi pochodzenia niemieckiego, a tam było więcej ludzi pochodzenia, czyli większość tam była nawet pochodzenia polskiego. I tam też było bardzo dużo jeszcze zachowanych, powiedzmy, śladów polskości. Msze były po polsku. Tak samo te tradycje opłatka, pamiętam wizytę jedną, drugą biskupa Wesołego, który no, sam pamiętam, wtedy mówił, że czuł się jak w domu między Polakami. Yy, czyli była ta praca jeszcze w takim duchu rzeczywiście naszego zgromadzenia. I uważam, że to był naprawdę taki czas no, pełnego zaangażowania i takiej dobrej roboty też na tym polu polonijnym. Z kolei choroba księdza Ludwika Gazdy No, po prostu jego prośba, żeby wrócić do Batejas, znowu mówię na parę lat, na dziewięć lat do Batejas, tam kontynuacja pracy. No niestety po trzech miesiącach ksiądz Ludwik zmarł i zostałem sam, no ale po prostu już tą parafię dobrze znał, znał jej problemy i tam powiedzmy też ta nasza misja towarzystwa. Po Batejas przejście znowu do Santa Catariny, zupełnie inna praca, znowu w takim środowisku protestanckim. No potem po Santa Catarinie rok pracy w Cruz Machado, też zupełnie inny rozdział. Może tam właśnie to odcięcie jakby od świata, ponieważ dosyć daleko od diecezji, nie było nic po drodze powiedzmy, to też jakoś tam pomagało zachować tą tożsamość polskości. Następnie no właśnie tutaj Virmont, gdzie jesteśmy, już od paru lat, no też bardzo ciekawa i zupełnie też inna parafia, gdy chodzi o podejście ludzi do kościoła. Tu nie ma właśnie tych problemów, gdy chodzi o inne religie. Większość jest katolików pochodzenia polskiego, więc też jest zrozumienie inne. No nie jest łatwo, bo powiedzmy Polacy lubią się tam pokłócić, pogryźć, no prawie że y, trzeba ich godzić i tak dalej. Ale no to jest nasze, więc powiedzmy rozumiemy, <laughs> czy ja po prostu rozumiem ich reakcję, ich zachowanie, jakoś jest na pewno łatwiej. No ale, ale na pewno jest tutaj też w tej chwili się odradza ta y, polskość. Pasja, y, y, powiedzmy przyrody była taka zawsze silna we mnie. I może nauczony właśnie już przez rodziców, y, potem w harcerstwie w Polsce jeszcze, kiedy dokarmialiśmy zwierzęta zimą w tych ich trudnych czasach, to ukształtowało właśnie jakąś taką szczególną wrażliwość na to, na przyrodę, na otoczenie. No i właśnie płynąc na statku do Brazylii, tam taki był już pierwszy dosyć duży kontakt, dlatego że z przyrodą, a, a zwłaszcza z ptakami, ponieważ bardzo dużo ptaków y, nagle było y, znalezionych na, na statku, chroniących się przed zimnem. I tam właśnie y, ze stolarzem, pamiętam, na statku zaczęliśmy robić takie klatki dla nich i te chore niektóre i, i tam ze złamanymi skrzydłami zaczęliśmy tam po prostu ratować. I potem one były nawet w pokoju I pamiętam, że wtedy no, taka się zrodziła e, szczególna miłość, powiedzmy, do, do, do przyrody, kiedy właśnie dopłynęliśmy na Wyspy Kanaryjskie i wypuściliśmy te trzydzieści parę ptaków i te ptaki w takim podziękowaniu po prostu zrobiły kilkanaście okrążeń wokół statku i nagle się rozleciały, gdzieś sobie tam poleciały. To było takie ich podziękowanie. No i potem, mając możliwości właśnie w Brazylii, no to mnie pociągało, powiedzmy, to te, te spotkania, właśnie dni wolne, e, gdzieś tam powiedzmy na łowieniu ryb, na chodzeniu powiedzmy gdzieś tam nad rzeką, po górach. E, no to były takie momenty bardzo ciekawe. No i z tych e, właśnie pierwszych e, takich e, wymarszów, e, no raz, drugi przyniosłem jakieś tam powiedzmy zwierzątka czy ptaki. No i to się przerodziło już potem w takie małe zoo. Było bardzo dużo tego, nawet takie, taki jeden raz przyjechało, taki mały cyrk przyjechał do, do Itaiopolis, to było w Itaiopolis. I wtedy właśnie oferowali nawet takie dwa młode lwy, bo to im było trudno utrzymać, a może u księdza będzie łatwiej, no więc chcieli te lwy po prostu nawet oddać, nawet nie sprzedać, tylko oddać, żeby się po prostu nimi zająć. No oczywiście nawet prefekt miasta wtedy się zgodził, żeby nawet i pomóc, gdy chodzi o, o, o załatwienie pożywienia dla, dla tych zwierzaków, no ale powiedzmy, no to już byłoby za dużo i, i przecież to trzeba było wszystko utrzymać i tak dalej. Dobrze, że wtedy miałem taką y, panią, która pomagała właśnie w domu, y, pomoc domowa, która też lubiła właśnie y, zwierzaki, ptaki, no i w tym pomagała. Te wolne chwile tam się powiedzmy y, spędzało na, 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 na zrobieniu jakiejś tam nawet jakiejś klateczki, jakiegoś tam pomieszczenia. Pamiętam, nawet miałem trzy takie y, małpy brazylijskie buził. No to były tak przyzwyczajone, że tam powiedzmy sobie luzem chodziły po domu. No ale to się stało w pewnym momencie uciążliwe, dlatego że y, chcąc naśladować y, powiedzmy używanie młotka, y, któregoś razu dwie zaczęły mi rozbijać komin, który tam był od, od kominka. I to no, był <laughs> takim momentem, gdzie trzeba było zadecydować, zostajecie w domu, czy zostaniecie wydane. No, potem przyjechał właśnie pan Halik do y, Itaiopolis y, z polecenia nawet, znaczy ze wskazania konsula Marka. No i zrobiliśmy też wtedy taki reportaż dla y, telewizji polskiej, dla jego programu.
Trzeba też dodać, że ten kontakt z przyrodą był bardzo pożyteczny, bo powiedzmy w parafii, na którą przyszedłem w Itaiopolis, gdzie przede mną ksiądz był trzy razy, powiedzmy, okradziony przez złodziei, no, posiadając pięć węży w domu, które po prostu udało mi się wydobyć od miejscowych rolników, z tymi wężami sobie po prostu człowiek mógł chodzić, zawijając je, powiedzmy, czy pokazując dzieciakom, że one nie są wcale takie groźne, że bo dla Brazylijczyka wąż, no to musi być zabity. Jest wtedy, wtedy jest pewność, że nic nie zrobi i oni nie chcą nawet wiedzieć o tym, żeby węże brać do ręki, no to już zupełnie. I coś takiego jak ksiądz właśnie, który, który ma jakąś tam miłość do węży, no to było dla nich coś niesamowitego. Ale to mi dało poczucie bezpieczeństwa. Dlatego, że dzieciaki taką wiadomość bardzo szybko rozniosły, że węże na plebanii są, powiedzmy, wolne, mogą sobie chodzić gdzie chcą, że ksiądz ma je w samochodzie tak samo. Drzwi parafii mogły być otwarte od tego czasu dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nie było żadnych prób nawet włamania się, nie było żadnych prób tam, powiedzmy, okradzenia czy salonu, czy kościoła, czy domu parafialnego.